Doberek. Dzisiaj znajdujemy się przed sześćdziesiąt trzy litry z muszlowcami. No i jak widać, kiedyś jak zakładałem macharium, dostałem limnobium, którego nie chciałem, no bo to roślina pływająca. To będzie zabierać, to będzie zabierać światło. No i wrzuciłem go tutaj po prostu. No to było nawet dodane jako gratis. Tylko oprócz gratisu jako limnobium dostałem również w gratisie zatoczki, które dosyć intensywnie się zaadoptowały do tego zbiornika. A ja też zrobiłem błąd, bo pierwszą sztukę, która się pojawiła, nie wyjąłem. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty październik dwa tysiące dziewiętnasty rok. Naturalna metoda. Czas testu. A idźcież. Hop. Puszczamy na to helena, czyli popularne helenki. Miałem tego nadwyżkę w dwieście, tam głodowały, bo żadnego pokarmu w postaci ślimaków nie było. No myślę, że chyba będą miały tu dobrze. Będę zadowolony, gdy całkowicie po prostu w tym zbiorniku zostaną tylko helenki. Tyle z mojej strony. O następnych, jak będzie się sprawa przedstawiać, myślę, że pewnie jakiś update zrobię. Tymczasem.